Forum M M A, Tomasz Ozdoba, tu można spotkać wszystkie postaci, jeśli chodzi o w jakikolwiek sposób związane z naszymi mieszanymi sztukami walki. No właśnie, ciebie też spotykamy, co to oznacza? Czy co, czy będziemy cię mogli niebawem zobaczyć nie tylko podczas e, takiego właśnie forum, a chociażby w klatce czy w ringu?
Ale powiedziałeś Tomasz Ozdoba, czy mi się zdawało?
Pomyliłem się, tak, oczywiście, ale nie chciałem się poprawić.
Dobra, nie ma problemu.
Jeszcze raz, poczekaj, nie pomyliłem się, jeszcze raz. Czy fakt, że spotykamy cię tutaj teraz podczas tego forum oznacza również, że będziemy mieli cię okazję oglądać w najbliższym czasie znów w akcji gdzieś w klatce, w ringu?
Słuchaj, no prawdopodobnie. A ci powiem dlaczego, bo no wiesz, ja przez dwa lata, można powiedzieć, fajnie się rozwinąłem, bo tam moja grupa, coś tam robię też aktorsko. Ogólnie można powiedzieć, że mam zajebiste życie i fajnie wszystko się wiedzie, ale oczywiście patrzę też na innych ludzi. Mój przyjaciel, którego nazywam młodszym bratem, Tymoteusz Świątek, w pewnym momencie szedł na sam szczyt. No i jego noga, można się powiedzieć, powinęła po ostatniej walce. Nie patrzymy to przez pryzmat tej walki, tylko po prostu sytuacja życiowa. Nieraz tak bywa, że człowiek spada na samo dno, żeby się odbić. No i właśnie pomogłem Omenowi się teraz odbić. Nie będziemy wracali do tego, co się stało, ale wszystko sobie w życiu poukładał. No i w tej chwili nieśmiertelny wraca. To jest najważniejsze. Zająłem się ja nim jako jego menadżer i jego przyjaciel, bo to jest ważne. No i powiedziałem, Omen, wracasz do, do walk, wracasz do treningów, a Omen powiedział krótko. Jeżeli ja wracam, to ty też wracasz. Ja mówię, dobra, niech już tak będzie. Powiedziałem, a że dotrzymuję słowa, więc będę musiał e, wrócić. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie. Wiem, e, że udało mi się ruszyć Omena i to jest dla mnie najważniejsze, bo wszyscy wiedzą, że to jest mega zawodnik, młody zawodnik. Ja nigdy nie będę się nazywał zawodnikiem. Bawię się w M M A, trenuję od bardzo dawna i wiadomo, że moje nazwisko i jakieś friki związane ze mną promują ten sport i promują też innych zawodników, więc czemu, czemu nie wrócić, nie? Na tej zasadzie.
To wrócimy do twojego powrotu, ale ja jeszcze w takim razie wrócę teraz do Tymoteusza Świątka. Mówi, że sobie wszystko poukładał, że za bardzo nie ma już co wracać do tej przeszłości, ale jednak ona miała dość istotne znaczenie, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło po tym ostatniej walce. Powiedz ty, jako jego kolega, przyjaciel, teraz menedżer, jak sam mówisz, jak ty oceniasz tą ostatnią jego walkę, jak ty oceniasz, co wtedy się podczas tej walki wydarzyło, bo to była ogromna dyskusja, która też również wpłynęła na jego jakąś tam dalszą postawę.
Wiesz co, właśnie chyba nie wpłynęła ta walka zbytnio na niego, bardziej jego sytuacja życiowa. Tam były jakieś takie ten... Co mogę powiedzieć? Jak widać, Omen jest nieśmiertelny, jak to mówią. Jest facet nie do zdarcia. Jego, kiedyś powiedziałem, albo w ringu trzeba zabić, albo go tak znokautować, żeby nie wstał. To jest jedna sprawa na plus, że to jest prawdziwy zawodnik. Jeżeli chodzi o przygotowanie, mi się zdaje, że tak jak Omen powiedział, zbyt szybko chcieli zgubić te kilogramy w bardzo małym odcinku czasu i Omen sam powiedział, że on chciał walczyć, ale po prostu jego organizm odmówił mu posłuszeństwa. On sam czuł, że czuł się źle. I on powiedział, że teraz musi wrócić inaczej do tego podchodzi, wrócił do treningów. Tam była Ale sam widziałeś, no to jest, to jest, to jest po prostu, ja tą walkę zawsze oglądam i mówię, jak on to przetrwał. I to wszystko.
No właśnie, jak on to przetrwał?
To jest Omen.
Mówi się, że on rzeczywiście może do końca technicznie nie jest jakimś wybitnym zawodnikiem, może to nie...
I on...
Natomiast serce do walki, ale to nie szkoda zdrowia czasami?
Nie, nie chodzi o to, on ma serce do walki, to jest typowy taki gladiator, nie? To jest, to jest człowiek, którego no naprawdę trzeba ubić, a teraz będziemy pracowali nad jego e, techniką. E, myślę, co, jak dalej, jaki klub, no po prostu on jest młody i wszystko można jeszcze oszlifować, doprowadzić go i ja powiedziałem, Omen, ciągnę cię na sam szczyt, nie wiem jak to zrobimy, ale będziesz na najlepszych galach, będziesz walczył o pasy, wrócił i co jest najważniejsze, jego psychika ustawiła się tak, że on tego chce. A to jest najważniejsze, bo on w pewnym momencie już miał dość. On, on się tak jakby wypalił, nie? I to życie dało mu po dupie, nie? Ale teraz mówię oficjalnie, Omen wraca i zrobi rozpierduchę w M M A, nie?
Gdzie będzie wracał w takim razie? Gdzie będzie się przygotowywał? Coś już macie konkretnego ustalonego? To będzie stare miejsce? Nie, z tego co mówił sam Omen, gdzieś tam mówiąc, zapowiadając, że ewentualny swój powrót, to zmienia też klimat, jeśli chodzi o te sprawy.
Pierwsza sprawa. Tomasz Knap i klub Fightman to jest początek, gdzie onkolwiek zaczynał. I nigdy nie będziemy od tego uciekali. Czy tak samo jak on, czy ja mamy swoje loga wytatuowane i to będzie do końca życia z nami już. Ale wiadomo, że musi się chłopak rozwijać. Nie wiadomo, w którym kierunku pójdziemy. Na razie on musi wrócić do treningów. Na razie trenuje tam, gdzie trenował, zaczyna crossfitowe, zaczyna dietę. Musi się tak jakby napędzić, a jak już poczuje ten wir, no to pójdzie lawina i go weźmiemy gdzieś. Jeszcze nie wiem, mam, może go nawet ściągnę do Warszawy. Już mu tak chcę pomóc, że powiedziałem, że no, no traktuję go jak młodszego brata, nie? No.
To tyle sobie, już chyba wszystko sobie wyjaśniliśmy, jeśli chodzi o Omena w najbliższym czasie, jak to będzie ewentualnie w Warszawie, coś chętnie się z nim też spotkamy.
Jeszcze właśnie nic dokładnie nie mogę mówić, ale co jest najważniejsze, wrócił do treningów, gdzie było ciężko, wiesz, on już miał taką sytuację, a teraz wysyła mi zdjęcia, mówi tak, jestem na treningu, ja sparuję, jestem tu, dieta, więc podoba mi się to jego nakręcenie, wiesz, takie już Omen wrócił, o, to jest fajne.
A ty w takim razie też mówisz, musisz wrócić, bo mu to obiecałeś, więc jak to wygląda z tym twoim powrotem?
Już ci mówię, ja miałem w ogóle takie pół roku przerwy ogólnie od wszystkiego, nawet nie, nie trenowałem na siłowni, gdzie ja od dziecka też trenuję, z tego względu, bo miałem bardzo poważne kontuzje, miałem bark i wszystko już porozwalane, tak jak się mówi, sport to zdrowie. Teraz miałem też jeszcze wypadek autem, ktoś we mnie uderzył, jakieś tam kręgi, ale za miesiąc wracam na ostre, mocne treningi i zobaczymy, co się wyklaruje i co będzie dalej. Nie wiem jeszcze, gdzie będę walczył, to wszystko zależy od zer, które będą na czeku, jak ja to mówię, bo ja mam tak fajne życie, że ja nie muszę się bić, ale jeżeli dobrze zapłacą, jak to zawsze Mariusz Pudzianowski mówił, można wyjść i się napierdalać, a A na pewno nie chcę już takiej walki. A czy inaczej, jakby mi dali koksa, to bym go ubił teraz w pierwszej rundzie. Co, ka kaszelek, kaszelek.
Kaszelek mam straszny, wiesz? Za dużo dzisiaj gadałem.
Nie, dobra, nie.
Natomiast
No, ale teraz szybko ci powiem, tak jak, jak powiedział Mariusz. Trzeba się bić za dobre, za dobre pieniądze, dadzą mi, by dali jeszcze raz koksa, ubiję go w pierwszej rundzie, nawet w tej wadze, bez przygotowania, to mu się należy, ale myślę, że nie, że wejdę w swojej wadze albo siedem siedem, albo osiem cztery, nie?
czy to prawda, że w Warszawie ewentualnie?
No tak, jeżeli tak, to Warszawa to jest teraz już moje miasto, ja tutaj trenuję, tutaj żyję i myślę, że będzie wtedy cała sala zapełniona, bo mam tyle fanek.
No właśnie. Czyli co, ewentualnie możemy spodziewać się, tak jak mówisz, twojego powrotu w Warszawie w tym roku?
No tak, jeżeli już bym miał wracać, to, to chyba Warszawka, no nie, nie wiem jeszcze co jak, ale Warszawa, no po co mam stąd wyjeżdżać? A druga sprawa, myślę, że przez to, że mam tyle fanek i tyle hejtów, więc myślę, że będzie fajnie, no.
Dobra, czekamy w takim razie z, z niecierpliwością na rozwój wypadków.
Niecierpliwością czekamy.
I jeśli chodzi o twoją osobę i oczywiście jeśli chodzi o Omena Świątka, no i czekamy na nowe wieści, dobre wieści, jeśli chodzi o, o jego osobę, bo rozumiem, że jeśli on wróci, jeśli będzie chciał dalej walczyć, to co, dalej Fen?
No Fen tak, on jest związany z Fenem i mam nadzieję, że zabierzemy ten pas z powrotem, nie? Nie ma, nie ma. Omen musi, musi ten, a jeżeli inna federacja, to może gdzieś za granicą. No nie wiem, ja powiem ci, ja pomogłem jemu, on pomógł mi, taka symbioza, że się nakręciliśmy razem i myślę, że będzie ostre napierdalanie, już nie będzie zabawy, nie będzie kurwa biegania.
Nie będzie chyba biegania, dziękujemy bardzo w takim razie i czekamy na te dwa powroty. Dziękuję.
<laughs> Wszystkiego dobrego i pamiętajcie, Omen jest nieśmiertelny, a ja idę za nim. Dzięki bardzo.